Ten szum, szumi mikro chujowo. Dziadostwo, no. Szumi kurwa jak chujowo. Nie ma redukcji szumu na mikrofonie, nie ma pop filtra. Jest chujowo, no. Po prostu było chujowo. Nie widzę tu regresu na razie.
Rządzi swoimi prawami, ale o 5 rano czy o 6 już mi się nie chce udawać, tak? Więc trochę prawdziwego Majkela. Jestem normalnym gościem, no. Jestem całkowicie normalnym gościem.
Siedzę w tym samym pokoju co 4 lata temu, przy tym samym komputerze, w tych samych 4 ścianach.
Miałem w życiu w chuj pieniędzy, w chuj kobiet. Znaczy w chuj, no 5-6 to jest w chuj, nie? Dla mnie. Z w chuj laskami się spotykałem, a ich nie ruchałem, bo nie chciało mi się nawet, bo były takie chujowe i puste, że bania mała. Nieważne. Więc przeżyłem w chuj w życiu przez 30 lat, tak? Nauczyłem się wielu rzeczy. Tych ludzi. Otacza was, nas, tak?
Wiesz, no audycja jest niskiej jakości, słuchać jakieś mlaskanie, kurwa, jakieś sapanie, kurwa. Dziwię się, że w ogóle ktokolwiek to wtedy oglądał.
No to jak to jest, kurwa? Kto ma rację? Przecież nie mogą obie strony mieć racji, tak? To jest tylko przykład. Pierwszą zasadą buddyzmu jest to, że Budda nie istnieje, tak? Też ludzie, którzy medytują w katolicyzmie, którzy adorują sakrament godzinami, dochodzą do takiego punktu. Ja się nie uważam za kogoś lepszego, tak? Ja tylko po prostu przeżyłem to, nie wiem. Jedni to nazywają oświeceniem, inni to nazywają... Nikt nie chce w to uwierzyć. Nikt nie chce w to uwierzyć. Ci wszyscy ludzie, którzy przychodzą na jego wykłady, kurwa, chcą mieć to Porsche, nie? Oni nie chcą być szczęśliwi, oni chcą mieć Porsche. Ci tutaj są szczęśliwi, kurwa, po prostu z automatu, tak? Siedzę tu z moją matką i z moim psem. Wątpię, że da się jeszcze młodzież uratować, albo ten świat uratować. Chyba nie.
4 lata temu powiedziałem, że raczej się nie da uratować tego świata i wszystko się potwierdza.
Chyba to już jest niemożliwe. No kurwa. Ludzie mają wyprane mózgi przez tą technologię. No tak jest.
Czy ja mam schizofrenię? Nie, nie mam, ludzie. Po prostu kreuję kilka wizerunków w kilku miejscach, tak? Że możecie zarabiać pieniądze. Jak jesteście zniewoleni, kurwa.
Nie wiem.
Oni was kontrolują.
Każdy ma prawo sam ocenić, czy jest regres, czy progres w jakości tej audycji. I tyle, nie? <clears throat> Nie będę sam siebie oceniał. Nie mam takiego prawa, ani ochoty. Żeby komuś powiedzieć, że jest regres, to trzeba go poznać najpierw. Sorry. Jak ktoś komuś wystawia ocenę po paru godzinach, to słabo. Nie wiem, minęły 4 lata, nie sprzedałem się, kurwa. Nie sprzedałem się, nie jeżdżę jakąś furą, nie mieszkam w hotelach, nie sprzedałem kanału za reklamy, nie sprzedałem konta na Instagramie, nie sprzedałem się, nie sfrajerzyłem się, nie jestem densowym kmiotem. Tak to widzę, to mogę powiedzieć, czego nie zrobiłem. Ale ja wtedy nie jarałem Skuna na audycjach, ja wtedy jarałem tego Donkona. Także nie gadajcie, bo był palony Donkon, no i to tylko tyle. Ja wtedy nie miałem pieniędzy na Skuna. Ja człowieku wtedy dostawałem 50 zł donate'ów na 2 tygodnie, na tydzień. Jeszcze to były czasy, że się donate'y miesiącami wypłacało. W ogóle nie było mowy, żebym ja miał jakieś pieniądze. Ja wtedy żyłem jak mnich. No, byłem jak mnich. W ogóle nie miałem siana. Byłem skończony. O. Jak ktoś mi wysłał 2 dychy na PayPal albo 3 dychy, to jeszcze można było to wypłacić w miarę szybko, ale wtedy się chyba też 3 dni czekało na PayPala. Dzisiaj się czeka na PayPala 1 dzień. A wtedy w tamtych czasach było click donate me i tip and donation, to czekałeś miesiąc, żeby wypłacić donaty, stary. No proszę cię, to były takie czasy. Mnie wtedy nie było stać na sztukę palenia, no co ty? Nie było takiej opcji. No. Coś ty tu wysłał. Masz prawo do własnej opinii, no. To czy jesteś najstarszy, czy najmłodszy, nie ma żadnego znaczenia. Wiek nie ma znaczenia. Tak, tak, było oglądane. Rano to pokazywałem, że udostępnili wizerunek policjanta, no. Mówiłem o tym.
Teraz nie ma siana. Dalej nie ma siana <laughs> i dalej nie palę, ale nie palę, bo nie mogę. Wiesz? Natomiast wtedy nie paliłem. Wtedy tak samo spałem do 15. Wstawałem, szedłem na dozór, robiłem vloga i robiłem live'a na wieczór. No i taki był mój tryb życia przez rok czasu. Na miasto zrobić vloga, wrócić do chaty, zrobić live'a. Tak przeżyłem. Siema Kacprzak. Co tam, co tam? Legion wygrał, nie? Weź tam Kacprzak, przekaż chłopakom, że komandor Cichy dzisiaj zameldował wykonanie permbana. No. Także Kacprzak, przekaż tam na Discordach, że komandor Cichy wykonał, zameldował mi dzisiaj wykonanie zadania. Czyli zameldował, no on to wykonał w całości, ja nic nie wiem. Wiem tylko tyle, że wykonał. Także możesz tam pozdrawiać chłopaków od... No, możesz pozdrowić od komandora Cichego. Wszyscy są teraz na YouTubie. Pamiętaj, że mam taki